Cześć, jestem Benito, to jest kolejny odcinek serii Days Gone, na który was serdecznie zapraszam. W poprzednim odcinku zakończyliśmy odwiedzając Lisę. Później dostaliśmy zadanie od Tucker. A teraz podjedźmy sobie... Sprawdźmy jeszcze przed wyjazdem. Tak, przydałoby się kupić trochę ammo.
Deacon, jak leci? Co? Hej, Al.
Siema. Nie, nic nie będę zmieniał. Jest okej. Dobra, kupmy sobie naboje.
Potrzebujesz czegoś jeszcze?
Jezu.
Dzięki.
Okej.
Mogę ci coś jeszcze zaoferować? Dobra rzecz. Powinna ci pomóc w sypie. Proszę, prawie jak nowe. Co jeszcze mogę dla ciebie zrobić?
O, czyli ograniczone ilości ma. O, rety.
Okej, dobra.
Nie zauważyłem tego wcześniej. Muszę uważać podczas kupowania w takim razie.
Wróć, kiedy tylko chcesz.
Podjedźmy sobie jeszcze. Gdzie jest mechanik tutaj? Mechanik jest gdzieś tam, o.
Deacon.
Jak leci, Zani?
Tak, musimy, nap- musimy naprawić, zatankować.
Bardzo proszę. A, pozwól, że rzucę okiem. Okej.
Okej.
Do zobaczenia.
I tylko tyle? Chciałem go jeszcze, kurde, trochę ulepszyć, a to nie tu.
Ej, jak leci?
Jak tam na rynku motocykli, Zani?
Chyba że to w obozie Copelanda było. Dobra, nie, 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 schodź, jedź, jedź. Jedziemy do miejsca docelowego w takim razie.
Zaczekaj, otworzę ci.
Dzięki, dzięki.
Ostatnio miałem całkiem wesoło.
Co? Aha, bo tu musimy uratować uprowadzoną osobę. Okej. A jaki tu jest? A to jest tylko pięćset metrów, dobra. Okej, ciekawe czego możemy się spodziewać tutaj. Dopiero co stamtąd wracaliśmy, nie? Oj.
A no tak, nie mam nitro. Cały czas zapominam o, o wilki. Ojoj. Dobra.
Deacon Saint John do Szalone Hot Springs. Tucker, jesteś tam?
Tak, jestem.
Hej, jestem w miejscu, gdzie ostatnio widziano tę dziewczynę. Wychodzi na to, że zaatakował ich rój. Jeśli tu była, raczej marne szanse, że wciąż żyje.
Ojojoj.
Jeśli żyje, to ją znajdziesz. Bez odbioru.
Ojojoj. Słabo to widzę. Co, zabawimy się, nie?
No jak?
Dobrze, dobrze. Spróbuję jeszcze. O właśnie. Samo gniazdo. No i pięknie. No i pięknie.
No i dobrze. No.
No i gites. Dużo ich jeszcze zostało? Oj, oj, oj. Niewiele bym dostał. Padł, padł. Tu jeszcze gdzieś jest. Tu jest. Zdążyłem? Nie zdążyłem. Myślałem, że zdążyłem trójkąt wcisnąć. O rety. No dobra. Pozbierajmy, co się da. Ciekawe, co to będzie pod ten... Co jeszcze znajdziemy ciekawego.
Okej.
O! Bandaż. Dobrze, jak najwięcej tego się przyda. Okej. Oho.
Dobra, co my tu mamy? Znaczy, powinnaś tu być, prawda?
Powinnaś. Co tu ma... O! O tak. O tak. Ten nóż od kosiarki jest fajny. Całkiem niezły. Mamy full, full.
Dobra, idziemy za śladami. Co tu się wydarzyło?
O Jezu, rój chyba rozerwał ich na strzępy. Biedni dranie.
Na górę weszła? Czy ja odwaliłem manianę?
Rose? Rose Allen. Zgadza się?
Nie! Nie!
Hej, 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 hej. Nic ci nie zrobię, okej? Nie jestem jednym z tych dupków.
Nie! Nie!
Cholera, chcę ci pomóc, przysyła mnie Tucker. Zaraz, zaraz, przecież mówię, że jestem tu, żeby ci pomóc.
Nie! Jesteś od niej! Z obozu pracy!
Nie, nie, jestem od Tucker, bo ja, ja robię dla niej kursy, no.
Głodzili mnie. Nie chciałam słuchać rozkazów, więc nie dawali mi jeść.
W końcu to obóz pracy, znaczy trzeba tam pracować.
Nie wrócę tam. Nie jestem żadnym niewolnikiem. Wolę już tutaj umrzeć.
Dobra, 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 cholera jasna. No idź.
O kurde. Czyli wcale ta Tucker nie jest taka dobra, jak się wydawało. Boozer i ja nie ruszymy na północ, dopóki nie naprawię motocykla i nie zdobędę lepszego sprzętu. No dobra, to się dzieje.
Okej.
Co dalej? Wracamy do Tucker? Czy do Copelanda? Ani to, ani to. Jedziemy do łowcy obozów. Zobaczmy, ile do pomnika Sary. Okej, zejdźmy w takim razie, bo nic nie widać. Jak na razie. O, jest. dwieście dwadzieścia trzy metry. Łe! Po drodze to zaliczyłem. Ale mi się wydawało, że już tam w którejś, w którymś odcinku byłem przy tym pomniku, nie? Nie wiem, czemu mi nie zaliczyło, no ale dobra. No okej. Skoro tak mówicie... Dobra, ale jest trochę lepiej z wytrzymałością. Już tak szybko nie schodzi. Dalej szybko, ale już nie aż tak. Dobra, to teraz...
To teraz jedźmy do pomnika. Zobaczymy, o co tam chodzi.
Szlak by to!
Ała. To zabolało. Sierota normalnie, no.
Łupieżcy biją się ze świrusami, tak? Dawać, chłopaki.
Dobra.
To już chyba wszyscy.
Okej.
Dobra, nie było tak źle.
No.
Okej. Teraz tak, co tu leży? Buteleczki przydadzą się. Dobra, gdzie jest ten pomnik? Musimy do tego pomnika zobaczyć. Stwórzmy sobie mołotowe. Za pamięci. Co tu jest jeszcze do zabrania? Butelka. Aha. Tam jest jakaś roślina. O! Nafta przyda się jak najbardziej.
Nada się.
Barzyna. Niech będzie. Zabieramy co się da. Zabieramy co... E, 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 ej. Halo? Tędy? Jak mam tam się dostać? Przecież nie ma przejścia, nie? Ej, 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 ej. Wy sobie jaja, kurde, robicie. Jak ja mam tam przejść? Chyba że z tamtej strony jeszcze. Ale raczej nie. A może i z tamtej? No. Co jest? O! O!
No chodź tu. To co, ja swoich zabiłem? Nie rozumiem. Kurde. Chyba przez przypadek swoich zabiłem. No trudno, no. Polak mądry po szkodzie. Oj, oj, oj. Coś tu się wydarzyło. Jak ja mogłem swoich zabić, co? Czyli do Sary tędy, dobra. Bo już zwątpiłem przez chwilę. A motocykl zostawiłem na dole, no to jakby nie inaczej.
No, cześć. To znowu ja. Boozer mówi, że nie powinienem tu przychodzić. Ciągle pyta, po co mi to i... I może ma rację. Sam już nie wiem. Niedawno nieźle oberwał. Mieliśmy spotkanie z wieczystymi. Mocno przepalili mu rękę. Kiepsko to wygląda. Włamałem się do jednego z tych, jakim tam, tej, no, mobilnej jednostki medycznej. I znalazłem dla niego sterylne bandaże. No i mam nadzieję, że to wystarczy. Ale Boozer, no wiesz, zawsze mówi, że nic mu nie jest, ale nie wydaje mi się. Wygląda to paskudnie. Tylko widzisz, to moja wina. Ryzykowałem jego życiem dla części do motocykla, jebanego motoru. A i tak nie miało to znaczenia. Copeland ostatecznie rozebrał go na części. Rok nad nim siedziałem. Fajny był. Nie tak jak ten, na którym uczyłem cię jeździć, ale dawał radę. Pamiętasz ten bak, który dla mnie pomalowałaś? Tylko to mi zostało po tym naszym postrachu szos. A teraz też przepadł. Jak tylko poskładam go do kupy, znaczy motocykl, a Boozer wydobrzeje, pojedziemy na północ. Zaczniemy od nowa, no wiesz, stąd mamy mnóstwo wspomnień, za dużo. Tak czy inaczej, chciałem tylko powiedzieć, że możemy się już nie zobaczyć, wiesz.
No i pięknie. Już się pożegnałeś? To dobrze. Co nam zostało? Wątki fabuły, fabuły tej teraz, tak? Obóz wypadowy przy jaskiniach Belknap.
I tyle będzie na razie, z, z, jeśli chodzi o fabułę, tak? Ciekawe co później, czy potem dostaniemy z automatu jakieś zlecenie, czy wydaje mi się, że będę musiał wrócić do Tucker. Ale tak nie dowierzam, ten gościu sobie chodzi. Ja go zabić nie mogłem. Chodzi, wygląda na to, że to faktycznie jakby jeden z naszych ludzi jest. Tam dwójkę naszą zabiłem. <laughs> No dobra. Tyle z tego miejsca było. Dziwny gość. Naprawdę dziwny gość, ale spoko, dobra. Oj, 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 oj. Tędy, proszę. Tak jest. Wiecie co? Czy ja dobrze widziałem? Dobrze widziałem.
Benzyna. A, no to jazda. A, chyba wystarczy.
Czasem eksploracja popłaca. <laughs> Nie zawsze, ale czasem. Kawał drogi. Znowu. Więcej jeżdżenia niż to wszystko warte. No ale dobra. Ojej, ojej. Nie trafiłem. Nie trafiłem. Ojej, ojej, ojej. Dużo świrusów, dużo świrusów. Trzeba uważać. Dobra, jakoś z tego wyszliśmy. Ale trzeba uważać. Ciekawe, co mnie jeszcze spotka. Wcale się nie zdziwię, jak spotkam jakąś hordę znowu. Jest coraz dalej jesteśmy, jeśli chodzi o pod, postęp gry i jest troszkę ciężej. I mam obawę, że możemy natrafić na... właśnie może na jakąś hordę.
Tucker. Tucker. Deacon Saint John do... Deacon Saint John do Ady Tucker.
Dick, znalazłeś ją?
Eee, tak. Tak, Tucker, znalazłem i e, jest już w drodze powrotnej.
Zaraz. Puściłeś ją? Samą?
No, zabrała jedną z maszyn z kłoterów i powiedziała, że sama znajdzie drogę. Nie chciała mojej pomocy.
O, kurwa mać. Trzeba ją było przyprowadzić.
Bo co to? Bo, bo co? Coś, coś jest nie tak? Czy jest jakiś powód, dla którego mogłaby nie chcieć wracać?
Oczywiście, że nie, tylko taki dzieciak jak Rose. Przecież ona nie ma bladego pojęcia, co może ją tam czekać.
Za mną.
Oj, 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 w co ja się wpakowałem?
Ma, bez odbioru.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Dick, dzięki Bogu, musisz natychmiast za nim ruszyć, zaraz ucieknie.
Za, za kim, Tucker? Zwolnij trochę.
To Roach! Roach, znasz go! Kiedyś jeździł z Leonem i Alvarez. Nic nie podejrzewał.
Kurwa macia, trzeba było, tak.
Tak, zabrał resztę leków i uderzył na północ. Chłopaki zgubili go gdzieś w okolicach Marion Forks.
Ach, dobra, zobaczę, czy dam radę. Nie właź mi w drogę!
Jeszcze żyje? O, holy shit. Co za droga. Oj, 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 oj. Jest bardzo niebezpiecznie, jest bardzo niebezpiecznie. Zaraz motocykl mi się zepsuje, muszę go w międzyczasie naprawić. Dobrze, że zatankowałem, nie wiem, czy wrócę. Chyba że znajdę po drodze paliwo. Oj! Co jest grane? Ale droga masakra. Dobra. Aha, o, ho, ho, ho. Spoko, nic się nie stało. Autosave? A boję się pomyśleć, co to będzie tu.
Popatrzmy. Ach, powinno dać radę.
Dobra, moi drodzy. O! To do mnie strzelają? Dobra.
No, muszę oczyścić ten obóz. Banda morderców i złodziei. Nie mogę pozwolić, Się prysnąć.
Dawaj, damy radę!
Jak tam wejść? Bo to na górze jest. Rozumiem. O rety. Oj. O. What the hell? Co to kurde jest? Fuck. Cholera jasna. Oj, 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 oj. Dobra, i teraz tak. Z pełno świrusów. Na górze jest snajper. Może ja pójdę zasejwować. No cóż, moi drodzy, jak sami widzicie, cały czas się dzieje. Jest bardzo, bardzo momentami groźnie. E, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górze i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!